On mnie pogryzł, pogryzł mnie.
Nie? Nie jest pan?
A co ja teraz...
A pan Jerry chodzi do wanilii, czy nie?
W tym, ja teraz muszę mieć zrobione badania, bo co jeżeli ugryzłeś mnie i będę miał wściekliznę?
Nie.
Nie mam ściekli.
Potrzebuję, potrzebuję szczepionki na ugryzienie.
Trzeba panu wyssać jad na pewno.
Na pewno, no na pewno.
<laughs> Nie, to, to
Co teraz?
Ja tego nie zrobię.
akurat Jerry jest
Ja tego nie zrobię.
A co jeżeli umrę?
Akurat Jerry, akurat...
Nie.
Grzegorzu, co jeżeli umrę?
Yy,
Co jeżeli ja umrę, a wszyscy widzieli, co zrobiłeś?
nie może, pokaż to kolano, pokaż, pokaż.
No proszę. Mhm.
Jest ugryzienie, ale nie powinno boleć. Odkażę to, dobrze? Tym, e, okteniseptem.
Odkaź.
Psikam, uwaga.
Oktaniseptem.
Proszę bardzo.
Psik, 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 będzie zimno. Psik, psik, psik.
Ha! Ha!
Dobrze. Owinę teraz to bandażem.
Czemu pana coś piecze? Oktanisept nie piecze.
A ten mnie piecze.
Powiedziałem, że będzie zimno.
Ugryzł pana kiedyś Gregory Montana, to jest rare
Aha, to jakiś inny.
<laughs>
doświadczenie. Nie da się tego porównać.
Czyli to się wtedy umarł. Nie ma... Ugryzł
No właśnie.
Owinę, owinę
mnie, ale gdzie indziej, nie mogę panu powiedzieć
Więc...
gazą, <laughs> możesz założyć spodnie w takim razie.
gdzie.
Co ty, Jerry, pierdolisz
Dobrze.
A ty się nie, nie, nie zaraziłeś teraz krzykozą?
w ogóle?
<laughs> Stój!
Musisz teraz krzyczeć stój!